Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, jak widzicie, mam tutaj dosyć sporą paczkę. Dostałem go od tajemniczego widza z YouTube'a. Pozdrawiam serdecznie. <laughs> Słuchajcie, rozpakujemy sobie ją, zobaczymy, co tutaj w środku jest. Wiem, że też jesteście ciekawi, także ja szybciutko tylko rozetnę nożykiem ją i lecimy z wyjmowaniem tego, co jest w środku. Także najpierw zrobię cięcie, potem zapauzuję, żeby nie tracić czasu też na tym zbytnio dużo. Przetniemy ją tak po środku, jakbyśmy robili cesarkę, żeby tylko tego strecza rozciąć. No i pięknie otworzony już pacjent jest. A może nie będę robił pauzy i uda się to jakoś szybko ogarnąć. Tylko żeby się gdzieś tutaj nie zaciąć. Dobra, słuchajcie, to jest... Dobra, wyciągniemy sobie z tego strecza i powolutku będziemy zaglądali, co tutaj w środeczku mamy. Strecz wyciągnięty. I teraz uwaga. Tak, tu jest jakiś taki styropian. Ok, zaczniemy od spodu tutaj. Słuchajcie, tu mam jakiś magiczny flamaster. Magiczny flamaster. Zobaczmy sobie, co to jest. Coś takiego. Nie widać do końca. Poczekajcie, ja włączę oświetlenie, może będzie troszeczkę lepiej. Magiczny flamaster. No i zobaczmy, pisze? Jest, pisze, ok, alright. Widać, że chyba tutaj można go napełniać? No tak jakby można... Huu, z drugiej strony jest cienkopis, fajne, dobre. Dobre rozwiązanie, powiem wam. Dobra, to pierwsza rzecz taka. Magiczny pisak. I teraz tak o, tu mamy oznaczenie T dwanaście Flux. Zaczniemy sobie od Fluxa. Zaczniemy sobie od Fluxa. Zobaczymy, co tam w środku siedzi. Pięknie rozcięta. I pyk. Mamy. Słuchajcie, Flux. Żeby to jakoś mi tutaj ta ostrość jeszcze poszła.
Kingbo R M A dwieście osiemnaście. I powiem wam tak, ja to zrobię na osobnym filmiku. Zrobimy sobie takie, takiego teścika, takiego fluxa z taką, słuchajcie, pastą lutowniczą, polską pastą lutowniczą. Oczywiście ona nie kosztuje pięćset złotych, to jest tylko <laughs> naklejka. I pod mikroskopem cyfrowym zobaczycie, jaka jest reakcja po podaniu takiej pasty lutowniczej na jakiś układ B G, B G A, no i po podaniu tego fluxa Kingbo. Nie wiem, ile to kosztuje, także będzie takie porównanie, taki teścik tego, to zaznaczam od razu. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, słuchajcie, T dwanaście. T dwanaście, o co chodzi z tą T dwanaście? Ona jest uszkodzona, coś tam nie działa i będzie też próba może reanimacji tej stacji, jeżeli to się by udało. Powiem wam, że na O L E D-zie jeszcze T dwanaście nie miałem. Spoko, fajny patent. Tutaj co my mamy? Na jakim ona jest układzie? Zobaczcie, ona jest na jakimś takim układzie. Nie wiem, czy to uda się pokazać. S C coś tam, coś tam. Może są jakieś, przepraszam za moje brudne pazury. Od razu z góry mówię, wybaczcie mi to. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten układ, to być może na GitHubie są jakieś projekty, które pozwalają zaprogramować go jakimś tam wsadem czy coś w tym stylu, nie wiem. Jeżeli chodzi o płytkę, to macie oznaczenie coś takiego. Queco szesnaście dwadzieścia cztery wolty, trzy ampery. Tu mamy wejście. In plus, in minus, E A R T po środku. I tu mamy wtyczkę chyba do tej kolby. Tutaj natomiast te cztery piny mogą służyć do programowania. No widać, że tutaj troszeczkę ta płytka była lutowana. Dobra, zobaczymy sobie to też może na jakimś osobnym filmiku. Natomiast enkoderek jest, wyświetlacz, jak widzicie, wygląda następująco. Przyklejony jest na taką jakby gąbeczkę. Jeżeli nie jest nigdzie popękany, słuchajcie, chodzi o to tutaj, jak ta taśma wchodzi do tego wyświetlacza, jeżeli mamy popękaną tak szybkę gdzieś tutaj, to powiem wam, że już automatycznie Taki wyświetlacz już może być do kosza, do wyrzucenia. No i powiedzcie, co myślicie tutaj mogłoby się uszkodzić na tej płytce? Tu mamy wejście, jakiś chyba tranzystorek przełączający. Nie, to jest jakiś regulator napięcia, przepraszam, tutaj regulator napięcia. Pewnie tutaj zapoda jakieś odpowiednie napięcie na ten układzik. No dobra, potem sobie zobaczymy to pod mikroskopem, o co tam chodzi. Lecimy dalej. Będziemy tak otwierali powolutku to wszystko. Aha, RAM. O, jest RAM. RAM do laptopa dostałem. W moim lapku siedzi cztery giga chyba D D R-ki dwójki. A tutaj do... Ojejku, ale bym się zaciął. A tutaj dostałem, słuchajcie, cztery giga kostkę, także po włożeniu będzie już razem sześć giga. Dokładnie cztery giga Hynixa kość. Także zaraz sobie tą pamięć włożę do laptopa i zobaczymy, czy to będzie wszystko hulało. Także to jest chyba z tego styropianu tyle. Lecimy dalej, bo jeszcze wiem, że jest jedna fajna rzecz, którą zawsze chciałem sobie kupić i pokażę wam, o co chodzi. Najpierw powiem wam tak, o, jak widzicie, tutaj jest taka mata silikonowa niebieska, a zaraz zobaczycie coś też fajnego. Może dokładnie to nie jest mata silikonowa, ale nieraz można na polskich kanałach YouTube'a spotkać użytkowników, którzy mają w tle taką fajną matę. No fajnie się prezentuje wizualnie. No i generalnie bardzo mi się podoba. Dobra, wyciągamy ją. Słuchajcie, wow, spora jest. No, duża jest, nawet większa niż ta silikonowa. O kurczę. Genialne. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. W ogóle tu mamy jakieś jeszcze... Yy, linijka jest. Do góry. Tutaj są centymetry. Tutaj też są centymetry. Mamy jakąś podziałkę, to nie wiem, o co chodzi. R sześćdziesiąt, R tysiąc, też nie wiem. No i teraz zobaczcie, pod spodem jest taka. I teraz pyk.
Coś pięknego, nie? To już wiem, że to będzie moja nowa mata pod spodem tutaj zamiast tej silikonowej. No, dużo jest. Format A trzy, czterysta pięćdziesiąt na trzysta milimetrów. Ta tutaj ma, słuchajcie, gdzieś ona ma tutaj oznaczenie. Ta ma trzysta czterdzieści na dwieście trzydzieści. Także ta jest sporo większa. No to teraz sobie ją w ogóle zapakowana jak funkielnówka. Duża jest, no. Super. Ja pierdzielę. Zaje fajna. Zarąbista. Tą silikonową sobie na chwilę gdzieś tutaj usunę. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jeżeli byśmy sobie tego kadra, słuchajcie, powiększyli troszeczkę, tak żeby tylko mata sama była. Tu mi trochę stacja przeszkadza. Zobaczcie. Czyż nie pięknie to wygląda? Mogę na przykład sobie tutaj na tej skali zmierzyć długość tego, sto czterdzieści milimetrów ma to on. No, powiem wam, że spoko. Kąt tutaj można sobie ustawić jakiś, załóżmy czterdzieści pięć stopni, albo dziewięćdziesiąt, albo sto trzydzieści. Tutaj nie wiem, co to jest. Tutaj jakieś trójkąty, też nie wiem. Tutaj dwadzieścia jeden razy piętnaście, też nie wiem, do czego to może służyć. Jakby ktoś wiedział, to niech powie, o co chodzi z tymi tutaj na górze, na przykład piętnaście razy dziewięć, dwadzieścia pięć razy dziewiętnaście. Taka elipsa. Tu mamy też fajnie pokazaną podziałkę. No tu też można mierzyć. sto czterdzieści, tak. Generalnie, no to jest tutaj centymetrowa skala, także można sobie coś przyłożyć i szybko obliczyć, że to jest trzy centymetry. Załóżmy taka pamięć RAM. Ile by miała? No powiedzmy, że ją sobie tutaj przyłożę. No ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przecinek osiem centymetra, coś takiego. Nie no, super. Wymiary można fajnie sobie o, na trzy centymetry. Nie no, ta mata jest genialna. Zarąbista. Tylko nie wiem, czy ona jest odporna na wysoką temperaturę, ale chyba raczej nie, także trzeba będzie o nią dbać. Ale tak, żeby coś sobie położyć, porobić, pomajsterkować, no to słuchajcie, full wypas jest naprawdę. Także sami widzicie, jak to wygląda.
Ok, niech będzie tak. No to jak już widzicie, mam nową matę, także bardzo się cieszę. I co? I to by było na tyle. I mówię, test będzie tego topnika z tą pastą polską lutowniczą. Jeszcze wezmę, nawet jeszcze mam R F osiemset topnik, który sobie na przykład pokażę wam, co zrobiłem. Wykorzystałem te strzykawki, które zastrzyki biorę do brzucha. I tutaj do pustej sobie naciągnąłem topnika R F osiemset i zrobimy właśnie takiego testa, że będą trzy takie jakby rzeczy do przetestowania i zobaczycie, co, jak wypada, co się dzieje pod wpływem temperatury i tak dalej. No i oczywiście tą stację T dwanaście spróbujemy ją popatrzeć. Być może uda się coś tutaj wymodzić. Dużo tutaj tak naprawdę z tego, co widzę, nie ma takich elementów, które by mogły uszkodzić tą stację. No ciekawy jestem. Z tego co wiem, to tak o. Ona niby działa, ale wyświetlacz nie działa. Czyli jeżeli mamy uszkodzony wyświetlacz, no to trzeba by było pomyśleć, czy da radę wymienić. Tu widzicie, ile jest pinów i się go lutuje na takiej tasiemce. Także też trzeba troszeczkę się pomęczyć z takim lutowaniem. No i może popatrzymy sobie na AliExpressie, czy gdzie tam, czy można dostać, załóżmy, sam taki wyświetlacz, nie? Bo tu jak jest wyświetlacz uszkodzony, no to, no to trudno. Raczej tutaj nie podłączyłbym pod tego, ale widzę już po lutach, tak na gołe oko, nie wiem, czy mi się wydaje, czy jakby tam gdzieś nie stykały, musiałbym to zobaczyć pod mikroskopem. Wszystko dokładnie. Dobra. W każdym razie postaram się zrobić z tego jakiś filmik. Zobaczymy, co wyjdzie. Jeżeli się uda, to fajnie, jeżeli nie, no to trudno. Dobra, tyle, kończę, nie przedłużam filmiku. Paczka od widza, serdecznie dziękuję i trzymajcie się.